Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam was dzisiaj w odcinku, gdzie odbieramy sobie kolejny e, prezent i, i patrzymy następne zadanko. Także jeszcze czekamy, bo nam została minutka. E, No i dzisiaj sobie otworzymy next prezent. Nie wiem, co będzie w tym prezencie, wybrałem sobie prezent, także no ciekawe. Ja już tutaj dwa wyzwania mam zrobione. Dzisiaj jest ta zarąbista skórka, która mi się dosyć podoba, także kozak. Jutro w sobotę, e, jutro w sobotę mamy to, a później mamy to. Dobra, mamy piętnastą, także e, relogujemy tryb gry. Wolę to robić przed piętnastą niż po prostu po piętnastej wam to nagrywać, jak jest wszystko gotowe. Wolę wam to pokazać, jak to w, pracy, w praktyce wygląda i ogólnie, nie? A i sorry za lagi, że na przykład teraz mi się to wolno ładuje, ale no niestety tak, tak to wygląda. Ale już za niedługo tak nie będzie, także... Dobra. Także mamy dzisiaj prezencik kolejny do obrania, także odwiedź schronisko. I oczywiście bierzemy prezent z lewej. E, Moim prezentem, którym dzisiaj biorę, jest ten. Także otwieramy. Nie mam pojęcia, co tam będzie. Być może tam jest kill off, ale nie wiem. I mamy tutaj wesołych retro świąt. Mamy tutaj muzyczkę. Okej. No spoko. Czyli już mamy te trzy prezenciki. No to jutro, jak jest sobota, to pewnie już, be, już będzie odcinek później nieco, bo gdzieś po dwudziestej pierwszej najprawdopodobniej, albo w ogóle go nie będzie. Ale zbierzmy też dzisiejsze wyzwanie, które jest w skarpecie. No i zobaczmy, co dzisiaj musimy zrobić, żeby mieć skórkę do broni. I likwidacja z przywróconej broni. O, proszę bardzo, czyli przez... Musimy z przywróconej broni zrobić fraga. Mm. I musimy y, z tego zrobić pięć, czyli musimy pięć killi z tej przywróconej broni. Dzisiejszą przywróconą bronią jest Tommy Gun, ale się dzisiaj zmieni, także zobaczymy, co dzisiaj jest przywróconego. No nie wiem, zobaczymy. A ja się z wami żegnam. No oczywiście to jest łatwo zrobić na jakiś solo, duo oddziałach, gdzie kolega wam daje przykładowo broń przywróconą, a wy z tego robicie fraga i tyle, nie? Albo sobie bierzecie to na pomoc, bo nie wiem, czy to można na pomoc chyba. Tak, można to nawet na pomoc wziąć, także możecie to razem z kolegami robić i to jest dosyć prosty questik. Także to byłem ja, Gileon, pamiętajcie zostawić subika i łapeczkę w górę, wbijać na Discorda. A, no i oczywiście ja dzisiaj gram Winter Royalka, od dzisiaj gram na pewno i jutro gram na pewno. Nie wiem, czy w niedzielę będę grał, ale nagrody są w top dwa, dwa tysiące pięćset, było w top tysiąc, teraz dwa tysiące pięćset, także ja się z wami żegnam, to był Gileon, siemanko.